Siemandero, moi drodzy, słuchajcie, zaraz stanie się coś dziwnego, coś pięknego, bo <laughs> czekam sobie na Polarisa Scramblera 1000. Zapraszamy do quadowego vloga. Oj, oj, oj. Taki scramblerek. Kamil, jak tam droga?
Spoko, spoko.
Spoko. 2 godzinki, nie? Nieco, znaczy no, 2,5.
No, coś koło tego.
Autostradą, nie? Głównie.
Ja nawet nie patrzyłem, kiedy wyjechałem.
No. A więc siemandero, moi drodzy, z tej strony quadowy vlog i Polaris Scrambler <laughs> 1000. Słuchajcie, otrzymałem pojazd. O cie panie. Otrzymałem ten pojazd, żeby sobie pojeździć przez kilka dni od firmy Mototrip z Krakowa, dużego salonu z quadami, także mordeczki, dziękuję wam za to, że no w dużej mierze w sumie dzięki wam mogę nagrać te odcinki, bo myślę, że zainteresują moich widzów. Będzie to coś nowego na kanale. Generalnie to jest moja taka pierwsza jazda tym sprzętem. Zapoznaję się dopiero, bo no, <laughs> słuchajcie, no, 1000 pojemności, co ja tu będę dużo gadał. Także pojazd jest ogólnie sztosem. Trzeba się naprawdę mocno, mocno trzymać kierownicy i bez problemu można sobie wjeżdżać w takie kolejne. <laughs> Jest taki szeroki w ogóle, że ledwo co mi na przyczepkę wszedł. No masakra. Ale to wyrywa. Czekajcie, zmienię sobie na H, bo tu było na LC. Moi drodzy, dzisiaj jest tylko taka... Co tu się dzieje w ogóle? Dzisiaj jest taka spontana akcja, dlatego że nie będę dużo nagrywał, dużo gadał, bo... O cię panie! Bo dla... Właśnie dlatego, że to tak jedzie, że szok. Dobra, <laughs> kurwa. Siemandero.
No, muszę sobie obczaić sprzęt, bo to jest nie sztuka wywinąć orła. Dobra, słuchajcie moi drodzy, ja wam nie przedłużam. Wbijajcie na Mototrip, wbijajcie do Mototripu. Podlinkuję wam pod spodem linki do nich. Sprzedają quady, akcesoria, generalnie wszystko. Jakbyście chcieli w ogóle kupować jakiegoś quada i potrzebowalibyście dorady, no to śmiało piszcie do mnie na fanpage, ja wam się zawsze postaram coś tam doradzić. Jaki sprzęt wybrać, bo naprawdę niekoniecznie każdy musi kupować Polarisy i Yamahy. Można też kupić sobie tańsze quady, ale to jest oczywiście sztos, tak? Tam poziom wyżej. Także piszcie w razie czego na fanpage. Czasem mam tak, że mam jakieś dojście właśnie do kontaktów, do dobrych dealerów, gdzie dostaniecie zawsze jakąś tam dobrą ofertę. Naprawdę powiem wam tak, już kilka osób gdzieś tam, kilku osobom pomogłem w zakupie quada. Na pewno też grono z was, znaczy jakieś tam grono z was kupiło quada dzięki moim vlogom. Mam tutaj na myśli to, że naoglądaliście się tej mojej głupawki. Naoglądaliście się tych moich głupawek i kurczę, to nie ma, albo szybka jazda, albo nagrywanie vloga. <laughs> No oglądaliście się, niektórzy tam kupili sprzęty. Pamiętajcie, ja zawsze gdzieś tam służę poradą. Tylko kurwa. Pamiętajcie, ja zawsze gdzieś tam służę poradą, żeby wam coś doradzić. Ile mogę, ile wiem, tyle pomogę, bo kilka tych quadów już, znaczy nie, że miałem, ale kilkoma quadami w życiu zdarzyło mi się jeździć. Także ja naprawdę już mam tam jakieś porównanie. Teraz jeszcze dopełnienie właśnie tego był typowy quad marki premium, jak Polaris. I teraz już mam pewne spostrzeżenia, ale to nie na dzisiaj. Ale ogólnie wspomaganie jakby chodziło 4 razy lżej, znaczy 4 razy mniej by ingerowało. W sensie kierownica chodzi tak lekko, że ciężko jest się utrzymać na asfalcie. Masakra. Nie wiem, czy to jest jakoś regulowalne, czy nie. W niedzielę jadę do Crisscrossa. Będzie jeszcze, będą jakieś quady jeszcze, zrobimy wypad na kilka osób. Wezmę sobie oczywiście Polarisa Scramblera 1000, bo mam taką możliwość. Także naprawdę chłopaki z Mototripu tutaj, no zrobiliście mi dobry weekend, że tak powiem. Mam nadzieję, że coś tam jeszcze będziemy sobie testować na czasie. Także moi drodzy, dawajcie łapeczki w górę pod tym filmem. Im większe będą zasięgi, O cie panie. <laughs> Im większe będą zasięgi pod tym filmem oczywiście, to tym lepiej, bo robię to po to, żeby właśnie trafiać do ludzi. Dobra, ja wam już nie gadam, bo już 5 razy dzisiaj kończę, a mi to jeszcze nie wyszło, także moi drodzy, quadowy vlog Także moi drodzy, quadowy vlog Polaris Scrambler, Mototrip Kraków. Pozdrawiam chłopaków. Skrt! <laughs> Siemandero!